Hej, dzisiaj temat grzybów w zwalczaniu warrozy. Pytanie, dlaczego grzyby i dlaczego warto zajmować się szukaniem grzybów, które zwalczałyby warrozę? Witam Cię bardzo serdecznie dzisiaj o niesamowitym odkryciu pani Jennifer O'Han, która poświęciła wiele czasu na to, żeby pomóc nam w pszczelarstwie, a właściwie niekoniecznie nam, co samym pszczołom. I być może okaże się, że to jest nasza ostatnia deska ratunku, bo do tej pory sposób, w jaki radziliśmy, a właściwie nie radziliśmy sobie z warrozą, to taki typowy rolniczy sposób, czyli stosowanie chemii. Albo kwasów, albo tej ciężkiej, jednak cały czas coś tam wlewaliśmy do tego naszego ula. I jaki w tym problem? No taki, że coraz gorzej to działa. I odpowiedzią na ten problem są biologiczni wrogowie, ponieważ każdy organizm ma jakiegoś swojego naturalnego wroga. I Jennifer O'Han zbadała masę grzybów, żeby zastanowić się, czy jest taki, który zagroziłby Varroa destructorowi, ale nie zagroziłby pszczole. No i okazało się, że jest taki szczep, ale niestety ten grzyb ginie w temperaturze ponad trzydziestu pięciu stopni, co sprawia, że w warunkach ulowych jest bezużyteczny, ponieważ mamy jednak wyższą temperaturę w ulu niż te trzydzieści pięć stopni. Ale to nie koniec historii z tym grzybem, ponieważ pani Jennifer postanowiła, że wyselekcjonuje grzyba specjalnie na warrozę. No, jak zwykle, kiedy człowiek coś grzebie w selekcji, to ja jestem pełen obaw, ale przejdźmy dalej, zobaczmy, co wydarzyło się w wyniku tej selekcji. Badanie polegało na tym, że poddawała grzyba temperaturze trzydziestu pięciu i pół stopnia i wybierano te sztuki, które przetrwały tę temperaturę i je rozmnażano. I tak kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt cykli, aż w końcu wyselekcjonowano grzyba, który byłby w stanie wytrzymać w warunkach ulowych. I czy to się udało? Udało się, ale bez jakichś spektakularnych rezultatów. Więc pani doktor z zespołem wybierała martwe roztocza i z nich pobierała zarodniki grzyba. Po co? Po to, żeby znów rozmnożyć tego grzyba, który zadziałał skutecznie. I co się okazało? W kolejnych podejściach ten grzyb coraz skuteczniej działał. I mamy już przecież środki, które działają na warrozę, no ale niestety szkodzą też pszczołom. Więc sprawdzono, czy wprowadzanie tego grzyba do ula nie skończy się problemem z rodziną pszczelą. I cóż, wynika na to, że wcale nie szkodzi, wręcz przeciwnie. Po zweryfikowaniu okazuje się, że rodzina pszczela dłużej żyje, kiedy te zarodniki grzyba funkcjonują w ulu. Być może nie chodzi o to, że te grzyby pomagają pszczołom, ale już wystarczy, że dzięki nim nie ma warrozy, no i to już samo przez się wpływa na pozytywną kondycję rodziny pszczelej. Zatem Obserwujemy, zobaczymy, co się będzie działo, czy ten grzyb zostanie wprowadzony, czy zostanie wykorzystany. A jeśli tak, to mam nadzieję, że bez przykrych konsekwencji dla pszczół miodnych. To tyle na dzisiaj. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania. Jeśli lubisz czytać książki o pszczołach, to zapraszam do nowości, do przedsprzedaży. Link w opisie. Do zobaczenia, hej.